We all need a helping hand. Here comes the handyman. He'll make it work for you. All the jobs.
Powstała w 1960 roku, a na teren Politechniki Świętokrzyskiej przyjechała prosto z NRD. Obrabiarka konwencjonalna, sterowana ręcznie. Ale to nie o takich maszynach będziemy mówić w pierwszym odcinku programu Szkiełko i Oko. Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Karolina Ziewiecka i oprowadzę Państwa po laboratoriach Politechniki Świętokrzyskiej. Dzisiaj zaczniemy od laboratorium obrabiarek sterowanych numerycznie. Zapraszam. Laboratorium obrabiarek sterowanych numerycznie mieści się na Wydziale Mechatroniki i Budowy Maszyn Politechniki Świętokrzyskiej. Chociaż powstało na początku lat 90., to swoje nowoczesne oblicze zyskało dzięki funduszom unijnym. W 2009 roku laboratorium zostało dofinansowane środkami z Unii Europejskiej w wysokości 1 800 000 euro. Dzięki temu wyposażono je w nowoczesny sprzęt naukowo-badawczy, zakupiono obrabiarki sterowane numerycznie oraz urządzenia pomiarowo-diagnostyczne. Obrabiarki stanowią trzy najczęściej stosowane w produkcji grupy maszyn: tokarki, frezarki i szlifierki. A to już wnętrze laboratorium. Na co dzień pracuje tu kilka osób. To specjaliści zajmujący się przeprowadzaniem badań. Wszystko nadzoruje profesor Edward Miko, kierownik laboratorium, który opowie o rodzajach badań wykonywanych w tym miejscu.
W naszym laboratorium prowadzimy prace dyplomowe inżynierskie, magisterskie oraz prace doktorskie. Realizujemy również prace naukowo-badawcze dotyczące procesów obróbki skrawaniem, programowania obrabiarek sterowanych numerycznie oraz badania dokładności pozycjonowania i diagnostyki obrabiarek.
Opracowanie procesów technologicznych trudnych części maszyn, oprogramowanie obrabiarek, czy szczególnie na przykład diagnostykę obrabiarek. Czyli chodzi tutaj o pomiary i dokładności obrabiarek, bo obrabiarki mają wpływ na dokładność i na jakość produktu, który jest wykonywany na tych obrabiarkach. Prowadzimy właśnie prace badawcze dotyczące na przykład obróbki żeliw. Są to materiały trudno skrawalne i jeszcze nierozpoznane. W związku z tym naszym zadaniem jest dobór optymalnych parametrów obróbki.
Wyposażenie laboratorium pozwala na realizację innowacyjnych badań naukowych w dziedzinach istotnych dla rozwoju gospodarki. Nowoczesne maszyny umożliwiają prowadzenie badań z dziedziny metrologii oraz obrabiarek sterowanych numerycznie i ich zastosowania w produkcji. Wyposażenie laboratorium stanowią m.in. centrum frezarskie i tokarskie ze sterownikami, szlifierka narzędziowa sterowana numerycznie, robot automatyzujący pracę obrabiarek oraz najnowszej generacji maszyny pomiarowe. Wszystko sterowane jest tutaj przez komputery, a rola człowieka ogranicza się jedynie do nadzoru maszyn. Serce laboratorium obrabiarek sterowanych numerycznie stanowią komputery, które koordynują pracę wszystkich maszyn. Inżynier Marek Jarema, pracownik laboratorium, wytłumaczy, w jaki sposób tworzy się programy, które następnie są realizowane za pomocą aparatury laboratoryjnej.
Tworzymy programy sterujące pracą obrabiarki. W przypadku jakichś bardziej złożonych geometrii, korzystamy tutaj ze systemu kadowsko-kamowskiego, dzięki któremu możemy w sposób taki łatwiejszy programować pracę maszyny. Tutaj tworzymy programy, weryfikujemy je, korzystając tutaj z możliwości, które ten system oferuje. Weryfikujemy symulację przebiegu programu. W momencie, kiedy wszystko z naszego punktu widzenia jest takie, jak planowaliśmy, oczekiwaliśmy, program jest wtedy przesyłany bezpośrednio do maszyny. Na tym etapie możemy to wszystko weryfikować, sprawdzać i dopiero wtedy, gdy już wszystko jest tak, jak uważamy, że powinno być, dopiero zaczyna się ten właściwy proces generowania programu sterującego. Na ten moment jest to tylko symulacja komputerowa. Kolejnym krokiem to jest jakby przetworzenie tej symulacji, którą tutaj widzimy, w język taki, który rozumie już maszyna i następnie przesłanie tego programu do obrabiarki.
Włączymy w tej chwili obrabiarkę, no i uruchomimy obróbkę jednej z tych operacji. Ten program, który tam był prezentowany już przy pomocy tego oprogramowania kadowsko-kamowskiego na komputerze, w tej chwili został już przesłany do obrabiarki i tutaj jest jego zapis. I w tej chwili widzimy, <clears throat> jak narzędzie pracuje w materiale. I za chwilę to samo będzie się działo już bezpośrednio na obrabiarce. Blokada jest zwolniona, element jest gotowy. Wyczyścimy go trochę. To jest matryca, jeden z elementów, czyli powiedzmy matryca składa się z dwóch identycznych elementów w tym przypadku i w tej matrycy będzie zamykany taki element w postaci takiej rurki miedzianej.
Laboratorium obrabiarek sterowanych numerycznie Politechniki Świętokrzyskiej jest już za nami, ale przed nami kolejny odcinek i kolejne laboratorium. A co w nim dokładnie będzie się działo, dowiecie się Państwo wkrótce. Serdecznie zapraszam.